Są zawody, w których hałas i temperatura panująca w miejscu pracy są zdecydowanie większe niż w innych przypadkach. Do takich zawodów z pewnością zalicza się technik hutnik. Zajmuje się on planowaniem, nadzorem i prowadzeniem procesów produkcyjnych oraz przygotowywaniem dokumentacji technologicznej przebiegu procesów metalurgicznych i obróbki plastycznej. Do jego zadań należy zapewnienie warunków bezpiecznej pracy podległym pracownikom, organizacja ich pracy oraz zaopatrywanie w niezbędne urządzenia, materiały i surowce. Nadzoruje również przebieg procesów metalurgicznych oraz wnioskuje wprowadzenie zmian w tych procesach w celu poprawienia jakości produkcji i obniżenia kosztów wytwarzania. Kontroluje także jakość wyrobów zgodnie z wytycznymi zamówienia. Praca technika hutnika odbywa się w ciężkich warunkach, w halach produkcyjnych przy piecach hutniczych, w których panuje wysoka temperatura i duże natężenie hałasu oraz w zanieczyszczonym pyłami i gazami powietrzu. Hutnik jest narażony na pogorszenie słuchu oraz poparzenia gorącym materiałem, dlatego bardzo ważne jest przestrzeganie procedur i przepisów w trakcie wykonywania obowiązków zawodowych. Ważne jest również poczucie odpowiedzialności za bezpieczeństwo podwładnych pracowników, gotowość do pracy w trudnych warunkach oraz zainteresowania techniczne i zdolności organizacyjne. Technik hutnik może znaleźć zatrudnienie w hutach żelaza i stali, hutach metali nieżelaznych, w zakładach metalurgii proszków, a także w zakładach posiadających piece do wytapiania metali i urządzenia do obróbki plastycznej, w biurach projektowych oraz w zapleczu naukowo-badawczym przemysłu hutniczego. A teraz przyjrzyjmy się pracy technika hutnika.
Wszystko zaczęło się, kiedy przyjechałem do Stalowej Woli i zatrudniłem się jako wytapiacz. Przez kilka lat pracowałem w tym zawodzie, ale w związku z tym, że zakład umożliwił mi rozwój, szybko awansowałem na brygadzistę pieca. Następnie po kilku latach awansowałem na mistrza, następnie na mistrza zmianowego, jak również kierownika y, zmiany. Praca hutnika jest y, bardzo złożonym procesem, bo nie możemy tego zamknąć w jednym, w jednym zawodzie. Pracują tutaj wytapiacze, odlewnicy, kadziowi. Te zawody wymagają pewnego doświadczenia. Jest jeszcze dozór, który musi mieć jeszcze większą, szerszą wiedzę, jeżeli chodzi o prowadzenie procesów technologicznych.
Dzisiaj moja praca polega przede wszystkim na organizacji i planowaniu, przygotowaniu odpowiedniej ilości wytopów, tak żeby pracownicy, którzy przychodzą do pracy, wiedzieli, co mają robić, jakie wytopy, jakie materiały przygotować do procesów, czym się zająć. Praca hutnika wymaga y, pełnej koncentracji i stosowania zasad bezpieczeństwa w czasie pracy. Dlatego osoby, które zatrudniamy, muszą być odważne i zdyscyplinowane. Praca hutnika wymaga pełnej koncentracji w czasie wykonywania swoich obowiązków, pogłębiania wiedzy, odbywania szkoleń. Praca hutnika jest bardzo ciężką pracą. Wynika to z tego, że mamy przede wszystkim wysokie temperatury, duży hałas, duże zapylenie na hali występuje. Pracownicy od przebywania w hałasie mogą mieć jakąś niewielką utratę słuchu. Dlatego poddawani są często, nawet corocznie, badaniom lekarskim na badanie słuchu, wzroku. Musimy o pracowników bardzo dbać, dlatego muszą stosować odpowiednie osłony, ochronniki słuchu, na twarz osłony przeciw promieniowaniu podczerwonemu, ubrania metalizowane, które zabezpieczają przed odpryskami metalu i wysoką temperaturą. Lubię w tej pracy przede wszystkim brak monotonii, czyli coś cały czas coś się dzieje. Dlatego chętnie każdego dnia przychodzę tutaj i czekam właściwie na następny dzień. Myślę o tym, co będzie się działo, co by można było zrobić, co by można było zmienić. Pokochałem tą pracę i, i wciągnęła mnie ta praca. Ja już sobie teraz nie wyobrażam, że mógłbym coś innego robić. I dlatego chyba tutaj jestem.